Check. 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 Check.
Dominik poprosił e, o przeprowadzenie fachowej analizy e, wczorajszego meczu reprezentacji z reprezentacją Litwy. Oto moja analiza. Dziękuję.
Poproszony o komentarz do wczorajszego meczu reprezentacji Polski z Litwą, nawijam. Reprezentacjo, ty marna istoto, ty dajesz rozpacz, zwątpienie i łzy. Czekamy jak durnie na ciebie z tęsknotą, ty pokazujesz swe żółte kły. Jesteś tak słaba, jesteś tak chora, na wątłych nogach wchodzisz do gry. Przechodzisz obok, okaleczona, wzbudzając litość, smutek i wstyd. Naga, szkaradna, ze cnót obnażona, największym swym fanom plujesz w ryj. Pora pogrzebać plany marzenia, zapomnieć znowu na kilka chwil.
Uwaga! Polecamy unikanie materiałów zapasowych. W sensie zaprzestania używania wyrobów pirotechnicznych lub materiałów niebezpiecznych.
<laughs> Siemka, postaram się trochę dłużej od Jacka. Wczoraj reprezentacja Polski w piłce nożnej, ta pierwsza, podjęła rękawice w postaci pojedynku z potęgą piłkarską zwaną Litwą, z sąsiadami, jednym słowem. No i co, mówiło się, że będzie to łatwy przeciwnik w miarę, no bo ciężko, żeby nie był, bo to przecież Litwa. Tymczasem wygraliśmy skromne jeden zero, ale chyba już nie ma zbyt wielu ludzi, którzy biorą ten, ten wynik za dobry prognostyk. To już, to już ja mam wrażenie, że wczorajsza padaka w postaci tego meczu pokazała, że ta reprezentacja nie zasługuje na grosz choćby zaufania. E, dostają wsparcie, dostają wszystko, co trzeba od, ze strony kibiców, natomiast w zamian kibice dostają to, co dostają, czyli to coś, co można nazwać paździerzem, co można, można nazwać porażką. Ja powiem tak, ja ten, sam, ten wynik wczoraj, wynik i grę biorę za porażkę. Nie można tak grać z tak słabym przeciwnikiem. E, widać było, że pomysły zaczęły się kończyć już mniej więcej koło dziesiątej, dwunastej minuty. E, generalnie bardzo szybko nas Litwini rozgryźli, bardzo szybko pokazali nam miejsce w szeregu i bardzo szybko pokazali nam, że bardzo łatwo nie będzie. E, Kunsztowi Skorupskiego zawdzięczamy to, że zagraliśmy na zero z tyłu, bo podejrzewam, że gdyby wtedy wpadła bramka, to mielibyśmy problem z tym, żeby choćby wyrównać. Eee, Litwini, mając wynik jeden zero, po prostu zamurowaliby bramkę i koniec, kropka. I postawiliby autobus, samolot, starą babę, kogokolwiek, byle po prostu nikt tam, nikt nie, nie doszedł do tej bramki. Więc cóż, pomysłu zero, prognostyk bardzo negatywny. Nie wiem, co można dobrego powiedzieć o polskiej reprezentacji. Chyba nic. Kryzysu ciąg dalszy. No i nie widać, nie widać właśnie tego znaku, żeby ten kryzys miałby się jakoś w miarę szybko zakończyć, więc panowie Lewandowski i spółka, no niestety, jeżeli nie weźmiecie się za robotę, to kibice zaczną, przestaną wspierać was i wasze poczynania. Także wracamy z powrotem do akcji pod tytułem Koniec P Z P N, do akcji pod tytułem Bojkot reprezentacji, czyli będziecie sobie chłopcy grać na Narodowym przy pustych trybunach. Chcecie tego? No to grajcie tak dalej. Eee, Michał Probierz, zwolennik twardej ręki, podobno. Tymczasem e, polski Guardiola. A, jeszcze zapomniałem. <laughs> Tymczasem Guardiola, drogi panie, prze... wyprzedza cię o dwieście pięćdziesiąt tysięcy długości. To jest facet, który ze swoimi piłkarzami um, wprowadza w życie dziesięć pomysłów na mecz. Ma wielowariantowość. Ja rozumiem, że to jest piłka klubowa, a to jest piłka reprezentacyjna. Widzę tę różnicę. Ale jeżeli przez cały mecz zaliczamy trzy, dosłownie trzy celne dośrodkowania, to ręce opadają. Także byliśmy za wolni, byliśmy za głupi, e, taktycznie byliśmy bardzo źle przygotowani do tego spotkania, więc nie wiem, co mam powiedzieć, bo są tacy, którzy mówią, że w Europie już nie ma słabych drużyn.
Okazuje się, że jesteśmy my tą słabą właśnie drużyną pokonującą reprezentację Litwy, jakże wielką potęgę piłkarską, na własnym stadionie jeden zero. Nie po bezbarwnym, nie po słabym, po tragicznym wręcz spotkaniu, gdzie przegrywaliśmy większość, e, większość pojedynków jeden na jeden. E, procent niecelnych podań to był po prostu zatrważający. Zlepek po prostu jedenastu chłopaków, którzy chcą sobie pograć piłkę, w ogóle się nie rozumiejąc, w ogóle nie odczytując własnych intencji. No, mnożyły się po prostu niecelne zagrania, mnożyły się straty. Nie wiem, to ta drużyna jest budowana od lat i od lat szoruje pod nie. A, a wydaje mi się, że zasługujemy na coś więcej. I zasługujemy na to, żeby przestać żyć i dwa tysiące szesnastym rokiem, i siedemdziesiątym czwartym, i siedemdziesiątym drugim, no i jeszcze Barcelona w dziewięćdziesiątym drugim. Także jednym słowem tragedia, po prostu tragedia. Tego się nie dało oglądać. To było ponad moje siły. No jakoś przebrnąłem, ale, ale naprawdę ciężko. Więc komentarz Jacka był trafniejszy niż się wszystkim wydaje. No ja jednak chciałem się trochę mocniej rozwinąć, więc, więc oby jak najmniej takich spotkań, które będziemy musieli oglądać, bo przepraszam, dla mnie osobiście e, założenie koszulki z białym orzełkiem do czegoś by nobilitowało. Nie do tego na pewno, żeby przyjechać na zgrupowanie, przepraszam, odpierdolić pańszczyznę, jechać do domu, zgarnąć startowe, zgarnąć jakąś premię, zgarnąć pieniądze za przyjazd, wracać z powrotem tam, gdzie, gdzie, e, gdzie mieszkam, gdzie gram. Nie wiem, jeżeli macie tak, tak robić, panowie, to zostańcie w tych domach jednak. Zostańcie tam, skąd przyjeżdżacie. Zostawcie te koszulki, zostawkę, zostawcie grę w reprezentacji ludziom, którym się będzie po prostu zwyczajnie chciało. Jak wam się nie chce, nic na siłę. Wszystko młotkiem. Także tyle. Dzięki.